Cześć, tu Marcin Chyła. Porozmawiajmy dzisiaj o Design Sprincie i o książkach. Mamy listopad, już prawie listopad 2023, czyli już wiecie, czy te książki, które zaplanowaliście, że przeczytacie sobie w tym roku, rzeczywiście zostały przeczytane. Tak czy siak, jeśli szukacie książek, za pomocą których moglibyście wejść w świat Design Sprintu, mam dla Was trzy książki, no więc przyjrzyjmy się nim. Pozycja numer 1. Bez niespodzianki, pięciodniowy sprint, rozwiązywanie trudnych problemów i testowanie pomysłów. Książka Jake'a Knappa i jego wesołej kompanii z Google Venture, wydana w 2016 roku. Od tej książki wszystko się zaczęło i także od tej książki Ty powinnaś czy powinieneś zacząć swoją przygodę z Design Sprintem. Znajdziesz tutaj takie fabularne opisy projektów czy produktów, które były dewelopowane czy discoverowane za pomocą metody Design Sprint. Znajdziesz też bardzo konkretny przewodnik, krok po kroku, wręcz checklisty, które przeprowadzą Cię krok po kroku przez każdy dzień, przez każde ćwiczenie w Design Sprincie. Pozycja numer 2. Design Sprint. Bardzo zaskakujący tytuł. Książka dostępna na platformie O'Reilly albo w naszym sklepie polskim Helion. Co mi dała ta książka? No, nie ukrywam, że ta książka nie wywróciła mojego światopoglądu na temat design sprintu. Nie dowiedziałem się z niej bardzo dużo nowych rzeczy, aczkolwiek przeczytałem o tym samym procesie nowymi słowami, innymi słowami. I to pozwoliło mi troszeczkę więcej zrozumieć, trochę wyjaśniło mi to pewne kwestie. Tak czy siak, polecam. Pozycja numer 3. Design Sprint Master Facilitation Guide. No właśnie, jak sama nazwa wskazuje, jest to przewodnik dla facylitatorów. Nie znajdziecie tutaj bardzo fabularnych opisów tych projektów prowadzonych metodą Design Sprint, za to znajdziecie bardzo rzetelnie opisane, co się robi dzień po kroku podczas tego procesu. Książka pobrana ze strony Design Sprint Academy. Polecam. I to tyle. To są te trzy książki, które Wam polecam. I teraz mam dla Was prośbę. Jeśli ten mój film przydał się Wam, widzicie w nim jakąś wartość, zostawcie mi łapkę w górę, zostawcie komentarz albo kliknijcie guzik subskrybuj. Opisy i linki do tych książek także znajdziecie w komentarzu.
I jeszcze jedno, to nie jest koniec. Będzie jeszcze jeden film o książkach. Będzie jeszcze jeden film o książkach, które same w sobie nie dotyczą design sprintu, aczkolwiek mi pomagają w roli facylitatora. To co? Do zobaczenia już niedługo. Ciao!